Młodzi badacze wykonali niezwykłą pracę. Mnie fascynuje, że tak młodzi ludzie potrafią przede wszystkim znaleźć takie problemy, zaciekawić się tym, a później jeszcze przeprowadzić jakiś projekt badawczy, który służy dowiedzeniu czy odkryciu tego, co ich frapuje. Nagroda specjalna prezydenta miasta wędruje do osoby, która zajmuje się swego rodzaju grzybem, pniarkiem, który od lat był stosowany w medycynie ludowej, przede wszystkim do tamowania krwawień, a także jako środek na pasożyty. A celem tego projektu jest zbadanie, czy te ludowe wierzenia są prawdziwe i czy rzeczywiście można się spodziewać takiego działania po substancjach, które zawarte są w pniarku, bo taka jest nazwa. Żeby było ciekawiej, projekt będzie realizowany oczywiście w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym, ale po to, aby nie trzeba było naruszać drzewostanu brzozy, którą porasta pniarek, zostanie on wyhodowany in vitro i to na tych komórkach wyhodowanych in vitro zostaną przeprowadzone badania. Dla mnie sama opowieść o tym jest fascynująca, a myśl o tym, że młody człowiek potrafi coś takiego wykonać, jest naprawdę fantastyczna i dlatego strasznie się cieszę, że Gdynia przykłada do tego rękę.
Konkurs Explory powstał po to, żeby wspierać młode talenty, młode osoby, które mają fajne pomysły, które potrzebują tego, żeby ktoś dostrzegł to, żeby ktoś ich docenił. I od 10 już lat poszukujemy takich osób, organizujemy dla nich konkurs. No i te najlepsze projekty mogą liczyć na to, że właśnie dochodzą do finału. Poziom, mam wrażenie, a przynajmniej tak mówią nasi jurorzy, z roku na rok jest coraz wyższy. Projekty były absolutnie niesamowite, bardzo różnorodne i muszę powiedzieć, że mnie zawsze bardzo wzrusza to, jak ci młodzi ludzie z wielką wrażliwością obserwują świat, szukają rozwiązań różnych problemów, na przykład takich jak zanieczyszczenie powietrza, wody.